Witam serdecznie wszystkich fanów wszechstylowej walki wręcz. W ten weekend kolejna gala UFC z serii Fight Night w UFC Apex z Las Vegas. Gala UFC Fight Night Dos Anjos vs. Fiziev, czyli w walce wieczoru mamy pojedynek w kategorii lekkiej zawodników z top 10. Poza tym kilka innych ciekawych starć. Przejdę do ich omówienia. W kategorii koguciej zmierzą się Ronnie Lawrence z Saidjokubem Kakhramonovem. Mieszkający w Kalifornii Uzbek zaliczył udany debiut w sierpniu zeszłego roku w UFC, pokonując duszeniem gilotyną pod koniec trzeciej rundy Trevina Jonesa. W styczniu tego roku wypadł z walki z Brianem Kelleherem przez pozytywny wynik testu na COVID, także dosyć długa przerwa. Przed UFC występował dla innych amerykańskich organizacji, w tym PFL-u, gdzie przegrał przez decyzję sędziowską z Umarem Nurmagomedowem, dając całkiem dobrą walkę. Drugą porażkę zaliczył przez nokaut latającym kolanem, ale sam też większość rywali pokonywał przed czasem. 3 wygrane przez nokaut, 4 przez poddanie. Wszechstronny zawodnik. Jego rywal Ronnie Lawrence dostał się do UFC przez program Contender w 2020 roku, wygrywając przez decyzję z Jose Johnsonem. W debiucie w oktagonie wygrał przez nokaut ground and poundem w trzeciej rundzie z Vincem Cachero. No i w lutym tego roku pokonał przez decyzję Mane Martineza, zdecydowanie dominując rywala przez pierwsze dwie rundy. Chociaż w trzeciej chyba za bardzo się rozluźnił, bo dał się zaskoczyć kilkoma mocnymi ciosami i Martinez miał swoją szansę na wygranie tej walki. Z Kakhramonovem również będzie musiał uważać. Uzbek to moim zdaniem trudniejszy rywal. Myślę, że ma lepszą obronę przed obaleniami. Umar Nurmagomedov miał duże kłopoty, żeby obalić Kakhramonova. Tak więc zobaczymy, czy zapasy Lawrence'a są na tym poziomie. Amerykanin już pokazywał, że jest bardzo silny fizycznie i potrafi dominować. Z Uzbekiem nawet jeżeli tej dominacji nie będzie, no to te zapasy mogą mu pozwolić na uzyskanie przewagi. Nie jest też tak, że jak Ronnie nie obali, to zostanie rozbity w stójce. Większe szanse na nokaut dam Kakhramonowi, no ale sądzę, że skończy się to ostatecznie decyzją. Na papierze bliska walka. Myślę, że presją wygra to Amerykanin. Postawię na wygraną Ronniego Lawrence'a przez decyzję sędziowską. W kategorii półciężkiej zmierzą się Kennedy Nzechukwu z Karlem Robersonem. Obaj zawodnicy po porażkach. Nigeryjczyk po dwóch, przez nokaut z Daun Jungiem i niejednogłośną decyzję z Nickiem Negumereanu. Wcześniej miał 3 wygrane z rzędu z Darko Stosiciem przez decyzję i przez nokauty z Carlosem Ulbergiem i Danilo Marquezem. Także ostatnia wygrana trochę ponad rok temu. Karl Roberson ostatnio wygrywał prawie 3 lata temu z Romanem Kopylowem przez duszenie zza pleców. Później przegrywał przez poddanie w pierwszej rundzie z Marvinem Vettorim i tak samo z Brendanem Allenem. Wrócił z kategorii średniej do kategorii półciężkiej i przegrał przez nokaut z Khalilem Rountree w marcu tego roku. Z Nzechukwu nie będzie łatwo mu się odbić. Rywal ma dużą przewagę wzrostu i zasięgu. Może nie stanowi zagrożenia w parterze, ale Roberson też raczej w tym aspekcie dużo nie zdziała. Pomimo tego, że myślę, że ma przewagę, jeśli chodzi o tą grę parterową, no to trudno mu będzie sprowadzić do tego parteru Nzechukwu. Myślę, że walka rozegra się głównie w stójce. Kennedy potrafi walki prowadzić ostrożnie. No co prawda nie powinien się tak chować za gardą. Myślę, że oduczył go trochę tego Koreańczyk Daun Jung, który znokautował go ciosami łokciami. Ale z tej porażki Nigeryjczyk już wyciągnął wnioski. O ile z Negumereanu nie udało się wygrać, tak tutaj myślę, że będzie w stanie wypunktować Robersona i postawię na wygraną Kennedy'ego Nzechukwu przez decyzję sędziowską. W kategorii piórkowej zmierzą się David Onama z Garrettem Armfieldem. Onama miał walczyć z Austinem Lingo, jednak rywal się wycofał. No i wydawało się, że nie będzie tutaj zastępstwa, ale na kilka dni przed galą jednak znalazł się rywal, Garrett Armfield. Co ciekawe, jest to starcie rewanżowe. Zmierzyli się ze sobą w ostatniej dla obu ich walce amatorskiej o pas kategorii piórkowej Kansas City Fighting Alliance. Obaj byli wtedy niepokonani na amatorstwie. Onama z bilansem 9 wygranych walk, Armfield 6. Chociaż trzeba tutaj zaznaczyć, że Armfield poza tą jedną walką z Onamą wszystkie pozostałe swoje walki amatorskie i zawodowe toczył w kategorii koguciej, a Onama w kategorii piórkowej i również w lekkiej. Przewalczyli 3 rundy po 3 minuty. Cała walka była w stójce. Wszystkie rundy wygrał Onama i w ostatniej był bliski wygranej przed czasem. Mieszkający w Stanach Ugandyjczyk przegrał w zawodowej karierze tylko jedną walkę w debiucie w UFC w kategorii lekkiej z Masonem Jonesem i była to dosyć wyrównana walka. Wszystkie pozostałe zawodowe walki wygrywał przed czasem. 6 nokautów, 3 poddania. W ostatniej walce drugiej w UFC znokautował Gabriela Beniteza. Armfield też jest finisherem. Wszystkie swoje zawodowe walki wygrywał przed czasem, 5 nokautów, 3 poddania. Przegrywał natomiast przez decyzję z Ronim Lawrence'em i został poddany duszeniem zza pleców przez Mateo Vogela. Szczerze mówiąc, jestem pod wrażeniem tego, że zdecydował się wziąć tę walkę z Onamą i zadebiutować w ten sposób w UFC.
Nie jest to jego kategoria wagowa, rywal większy, silniejszy, już z nim kiedyś wygrał. Uważam też, że Onama jest lepszy zarówno w stójce, jak i w parterze. Nie powinien mieć problemu ze skracaniem dystansu, zresztą ma większy zasięg. Armfield pokazywał już, że jest twardy i w swojej karierze jeszcze nie przegrał przez nokaut, ale myślę, że tym razem Onama go znokautuje i postawię właśnie na wygraną Davida Onamy przez nokaut. W kategorii średniej zmierzą się Cody Brundage z Treyshonem Gorem. Gore ma niewielkie doświadczenie w zawodowym MMA. Wystąpił w 28. sezonie Ultimate Fightera, gdzie w finale przegrał z Brianem Battle. No właściwie nie był to finał, ale to było starcie jakby zaległe. Treyshawn miał kontuzję kolana i Brian Battle wygrał tamtą edycję Ultimate Fightera z kimś innym, z Gilbertem Urbiną, którego Gore również pokonał w programie. W każdym razie ja uznałem to starcie z Battlem za właściwy finał tej edycji. No, samo to starcie nie zachwyciło. Było dużo klinczu pod siatką. Gore dobrze bronił się przed obaleniami. Obrona przed obaleniami będzie kluczowa w starciu z Codym Brundage'em, który jest bardzo dobrym zapaśnikiem. Brundage w programie Contender przegrał przez nokaut z Williamem Knightem, ale po wygranej walce na gali LFA został zakontraktowany przez UFC. Stoczył już dwie walki w oktagonie, przegrał przez decyzję z Nickiem Maksimowem i pokonał duszeniem gilotyną Dalce Lungiambule w marcu tego roku. Został znokdaunowany w tej walce, no ale złapał ciasne duszenie i udało mu się wygrać. Treyshawn Gore ma solidny boks i Brundage będzie musiał uważać, żeby nie zostać znokautowanym w tej walce. Właśnie wygrana przez nokaut bądź przewagą znaczących ciosów to jest droga do zwycięstwa dla Treyshona Gore. Dla Brundage'a to będzie właśnie przewaga w klinczu, obalenia, ciosy w parterze lub próby poddań i kontrola pozycji. Nie wydaje mi się, żeby któryś z zawodników tutaj uzyskał przewagę przez przewagę kondycji. W tego typu bliskich zestawieniach preferuję zazwyczaj parterowca zapaśnika, dlatego postawię tutaj na wygraną Cody'ego Brundage'a przez decyzję sędziowską. W kategorii muszej kobiet zmierzą się Antonina Schevchenko z Courtney Casey. Obie zawodniczki po 35 roku życia. Starsza siostra mistrzyni Walentiny Schevchenko, Antonina, ostatnie dwie walki przegrała. Obie w drugiej rundzie. Została poddana przez Andreę Lee i znokautowana ciosami w parterze przez Casey O'Neill. Niecałe 2 lata temu wygrała swoją ostatnią walkę z Ariane Lipski przez ciosy w parterze w drugiej rundzie. Wcześniej w UFC wygrywała jeszcze przez duszenie zza pleców z Lucy Pudilową i przez decyzję z Ji Yeon Kim. No i zaliczyła dwie porażki przez decyzję z Roxanne Modafferi i Katlyn Chookagian. Courtney Casey w UFC występuje dłużej, od 2015 roku.
Zaczynała w kategorii słomkowej, kiedy jeszcze nie było kategorii muszej. Ogólnie ma bilans 6 wygranych, 8 porażek dla organizacji. W listopadzie zeszłego roku wygrała przez decyzję z Lianą Jojuą, której już nie ma w UFC. Wcześniej przegrywała przez niejednogłośną decyzję z JJ Aldrich i została poddana duszeniem zza pleców w trzeciej rundzie przez Gillian Robertson. W kategorii muszej ma też jeszcze wygraną przez balachę z Marą Borelą. Myślę, że w walce z Antoniną Schevchenko będzie dążyła do parteru, szczególnie w pozycji górnej może mieć przewagę. Tyle, że myślę, że będzie jej trudno obalić Antoninę, za to może być sporo klinczu przy siatce. W stójce w dystansie no to Schevchenko powinna mieć sporą przewagę, jest zdecydowanie lepszą kickbokserką. Natomiast Casey nigdy nie przegrała przez knockout, także no tutaj też tego się nie spodziewam. Myślę, że walka trafi na karty punktowe. MMA kobiet różnie może być. Postawię na wygraną Antoninę Schevchenko przez decyzję. W kategorii koguciej zmierzą się Aiemann Zahabi z Rickim Turciosem. Kanadyjczyk Zahabi dołączył do UFC w 2017 roku z bilansem 6 wygranych, wszystkie przez skończenie, 3 przez nokaut, 3 przez poddanie. Przez ponad 5 lat stoczył w UFC tylko 4 walki. Wygrywał przez decyzję z Reginaldo Vieirą, przegrywał przez nokaut obrotowym łokciem z Ricardo Ramosem, przez decyzję przegrał też z Vincem Moralesem. No i w swojej ostatniej walce wygrał przez nokaut w pierwszej rundzie z Draco Rodriguezem. To było w lutym zeszłego roku, czyli prawie półtorej roku przerwy. Jego rywal Ricky Turcios jest 5 lat młodszy. Wygrał program Ultimate Fighter, pokonując w finale przez niejednogłośną decyzję Brady'ego Histanda. Przedtem większość walk toczył na galach Fury FC. Ma w karierze dwie porażki, obie z zawodnikami, którzy występują w UFC. Boston Salmon wygrał z nim przez decyzję. No i Turcios został jeszcze znokautowany przez Mane Martineza. Trzeba jednak zaznaczyć, że Martinez ma naprawdę mocne uderzenie jak na tę kategorię, a Turcios już kilkukrotnie pokazywał, że potrafi toczyć wojny w oktagonie. Także będzie musiał uważać na uderzenia rywala, ale wytrzymałość i kondycja powinny być po jego stronie. Turcios niewiele walk kończył przed czasem, ale pokazywał, że jest zawodnikiem wszechstronnym. Powinien być też szybszy od Zahabiego, ma lepszy zasięg. Postawię tutaj na wygraną Rickiego Turciosa przez decyzję sędziowską. W kategorii muszej kobiet zmierzą się Cynthia Calvillo z Niną Nunes. Calvillo miała kłopoty z robieniem wagi w kategorii słomkowej. Dlatego 4 ostatnie walki już są dla niej w kategorii muszej. W kategorii słomkowej prezentowała dobry poziom, wygrała 5 walk w UFC, przegrała tylko jedną z Carlą Esparzą przez decyzję, no i jeszcze zremisowała z Mariną Rodriguez. Po przejściu do kategorii muszej wygrała przez decyzję z Jessicą Eye, no ale później już nie wiodło jej się tak dobrze. Przegrała 3 kolejne walki przez decyzję z Katlyn Chookagian, no i przez ciosy pięściami była nokautowana przez Jessica Andrade i w ostatniej walce André Lee. Nina Nunes, wcześniej Ansaroff, ma w bilansie 4 wygrane przez KO TKO, ale wszystkie były na niskiej jakości rywalkach. W UFC ma bilans 4 wygranych i 4 porażek. Tak samo 3 walki wygrywała przez decyzję i jedną przez poddanie. Jak przegrywała przez poddanie w ostatniej walce z Mackenzie Dern, pozostałe 3 porażki też przez decyzję. Walka z Dern była walką powrotną po porodzie. Nie wiem, czemu Nina zmienia kategorię wagową, gdyż nigdy nie miała kłopotów z robieniem limitu kategorii słomkowej. Nie wiem, czy ma motywację do osiągania kolejnych sukcesów. Myślę, że Calvillo jest w tej walce na większym musie. W stójce widzę lekką przewagę Niny. Jeśli chodzi o zapasy, parter, no to przewaga Calvillo. Nina ma całkiem dobrą obronę przed obaleniami, ale myślę, że ta presja zapaśnicza w wykonaniu Calvillo tutaj przeważy i postawię na wygraną Cynthia Calvillo przez decyzję sędziowską. W kategorii lekkiej zmierzą się Michael Johnson z Jamie Mullarkeym. 36-letni Johnson w ostatniej walce przerwał swoją serię 4 porażek, wygrywając przez nokaut z Alanem Patrickiem, zawodnikiem starszym od siebie. Tym razem ma rywala młodszego, ponad 8 lat. Jamie Mullarkey to zawodnik, który w UFC ma bilans 2 wygranych i 3 porażek. Debiutował przeciwko Bradowi Riedelowi, z którym przegrał przez decyzję. Później też przegrał przez decyzję z Faresem Ziamem. W obu tych walkach nie wypadł wcale tak źle. Widać, że poprawił mocno zapasy. Kolejnych dwóch rywali nokautował, Khama Worthy'ego w pierwszej rundzie, Devonte Smitha w drugiej. No a ta jego ostatnia porażka przez nokaut w drugiej rundzie z Jalinem Turnerem po ostatniej gali nie wygląda wcale tak źle. Jamie potrafi przyjąć i oddać. Ma 10 nokautów na koncie, 4 poddania, więc w parterze również potrafi stworzyć zagrożenie. Johnson to prawdziwy weteran, występujący już 12 lat w UFC.
Bił się z czołówką kategorii lekkiej i piórkowej. Ma ten bardzo mocny nokautujący cios, solidne zapasy. No jednak dużo ma tych porażek w ostatnich latach. Johnson chciałby jeszcze zaistnieć i ta ostatnia wygrana przez nokaut to dla niego duża motywacja do dania z siebie wszystkiego w następnym starciu. I myślę, że tutaj z Mullarkeym zobaczymy jedno z bardziej ekscytujących starć tej gali. Spodziewam się wielu wymian z ciosów w stójce. Myślę jednak, że to młodszy Australijczyk ostatecznie wyjdzie z nich górą i przełamie Michaela w późniejszych rundach. Postawię na wygraną Jamie'ego Mullarkey'ego przez nokaut.
W kategorii ciężkiej zmierzą się Jared Vanderaa z Chase'em Shermanem. Zawodnicy obaj z dosyć słabym bilansem w UFC. Vanderaa wygrał tylko jedną walkę, przegrał 4. Chase Sherman już raz został zwolniony z UFC, to jest jego druga szansa w organizacji. No i prezentuje się podobnie jak wcześniej.
Wygrał 3 walki łącznie w UFC, 9 przegrał. Po ponownym zatrudnieniu to była tylko wygrana przez nokaut z Ike'em Villanuevą i 4 porażki teraz z rzędu z Arlowskim, Porterem, Collierem i Romanowem. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że dostanie kolejną walkę. Raczej spodziewałem się, że powróci do walk w boksie na gołe pięści.
Vanderaa wygrał w UFC tylko z Justinem Tafą przez decyzję, przegrywał z Sergiejem Spiwakiem, Aleksanderem Romanowem, Andrzejem Arlowskim i Aleksiejem Olejnikiem.
Mają więc z Shermanem wspólnych rywali, Arlowskiego i Romanowa, z którymi przegrywali. Uważam, że Vanderaa prezentował się w tych walkach lepiej od Shermana, który właściwie naprawdę niewiele pokazał. Mają oni podobne warunki fizyczne, no ale to Vanderaa jest większy, jeszcze zbija wagę do kategorii ciężkiej, więc powinien mieć jakieś 10 kilo przewagi masy. Dostawał rywali w większości dobrych w parterze, no ale nawet w ostatniej walce z Olejnikiem Vanderaa pokazał, że potrafi coś w tym parterze, dobrze przechodził pozycję, ale trochę się za bardzo rozochocił i został złapany przez Olejnika. Przez pryzmat walk z Arlowskim wydaje mi się, że stójka powinna być w miarę wyrównana, no ale ta przewaga siły masy i lepszy parter, wydaje mi się, Vandery powinna tutaj też przeważyć. I uważam, że Jared Vanderaa obali Shermana, no i tam powinien zakończyć walkę ciosami w parterze bądź poddaniem. Postawię na wygraną Jareda Vandery.
W kategorii koguciej zmierzą się Said Nurmagomedov z Douglasem Silvą de Andrade.
Brazylijczyk dosyć często jest niedoceniany, a ma zwycięstwa nad naprawdę dobrymi zawodnikami, takimi jak Marlon Vera i Renan Barao. Ostatnie dwie walki wygrywał przed czasem, przez nokaut z Gaetano Pirrello i przez poddanie duszeniem zza pleców z Sergiejem Morozowem. Dysponuje dużą siłą fizyczną, no i całkiem dobrą kondycją przy tym. Niebezpieczny w stójce, trudny do utrzymania w parterze, ale ma już 37 lat i trudno powiedzieć, jak długo jeszcze będzie w stanie utrzymywać tak dobrą formę. Za przeciwnika ma 7 lat młodszego Saida Nurmagomedowa. Zawodnik z Machaczkały w swojej karierze przegrywał tylko dwukrotnie na ACB z Magomedem Bibulatowem, innym wtedy niepokonanym zawodnikiem, i z Raonim Barcelosem w UFC, kiedy to Brazylijczyk przeważył walkę na swoją korzyść, obalając Nurmagomedowa pod koniec rund, ale pozostałe cztery walki w UFC Said wygrywał. Dwie ostatnie przed czasem, podobnie jak rywal, przez knockout z Markiem Striglem w pierwszej rundzie i przez duszenie gilotyną w pierwszej minucie nawet walki z Codym Staymanem. Douglas nie jest tak mocnym zapaśnikiem jak Raoni Barcelos. Myślę, że to prędzej Said będzie próbował obalać i poddać rywala. W stójce wydaje mi się też, że to Nurmagomedov trochę lepiej dysponuje i potrafi używać zasięgu. Przede wszystkim ma dobre kopnięcia, szczególnie obrotowe kopnięcie na wątrobę. Douglas Silva za to ma zamaszyste ciosy pięściami, te sierpowe potrafią nokautować. Myślę, że jednak trudno mu będzie dobrze trafić Dagestańczyka, który ma dobrą obronę. Said jest trudniejszym rywalem niż ostatni przeciwnicy Brazylijczyka. Myślę, że to Nurmagomedov pierwszy zrani ciosami Douglasa Silva de Andrade w stójce i postawię tutaj na wygraną Saida Nurmagomedowa przez nokaut.
W kategorii średniej zmierzą się Caio Borralho z Armenem Petrosjanem. Mocne zestawienie.
Obaj trafili do UFC przez program Contender, walczyli na tej samej gali i obaj znokautowali rywali w pierwszej rundzie. Reprezentant Armenii Bułgara Kolewa, a Caio Borralho
Jesse'ego Murraya.
Petrosyan zadebiutował w UFC wcześniej, wygrał z Gregorym Rodriguezem, bardzo trudnym przeciwnikiem przez niejednogłośną decyzję sędziowską w lutym tego roku. Natomiast Brazylijczyk zadebiutował w UFC jako zawodnik w co-main evencie. Zmierzył się wtedy z niepokonanym Rosjaninem Gadżim Omargadżijewem. Gadżi to bardzo dobry zapaśnik z wygranymi nad solidnymi rywalami, a Caio Borralho po prostu go w tym parterze zdominował. Co prawda ostatecznie wygrał przez techniczną decyzję po faulu nielegalnym ciosie kolanem, ale zdecydowanie wygrywał tę walkę i był bliski jej zakończenia przed czasem. W walce z Armenem Petrosjanem, no to zawodnik z Armenii powinien być większy, no ale tutaj wydaje mi się, że oficjalne dane są nieprawidłowe. Borralho był większy od Omargadżijewa, który podawany jest jako zawodnik mierzący 1,85 m wzrostu. Wydaje mi się, że powinien być mniej więcej równy z Petrosjanem Borralho, może nawet będzie większy. Armen ma bardzo dobry kickboxing, tylko ostatnią walkę z Gregorym Rodriguezem nie zakończył przez knockout, ale Brazylijczyk Borralho też jest dobrym strikerem, ma 4 wygrane przez knockout. Wydaje mi się, że będzie w stanie nawiązać równą walkę w stójce z Petrosjanem, a do tego dysponuje zdecydowanie mocniejszym parterem od przeciwnika. Myślę, że do tego parteru będzie dążył. Co prawda bardzo silnego Petrosjana nie jest łatwo obalić, ale myślę, że Borralho ma wystarczające umiejętności, żeby tego dokonać. Myślę, że wywrze na Armenię podobną presję jak na poprzednim rywalu i postawię tutaj na to, że Caio Borralho wygra tę walkę przez nokaut bądź poddanie w parterze.
W walce wieczoru pojedynek w kategorii lekkiej, bitwa Rafaelów. Rafael Dos Anjos zmierzy się z Rafaelem Fizievem.
Brazylijczyk jest 8 lat starszy, jest prawdziwym weteranem UFC, byłem mistrzem kategorii lekkiej, występował również w kategorii półśredniej. Uzbierał bilans 20 zwycięstw i 11 porażek w UFC. W ostatnich latach odbił się właśnie trochę od tej kategorii półśredniej, gdzie przegrywał z bardzo mocnymi zapaśnikami. Przez decyzje sędziowskie pokonywali go Colby Covington, Kamaru Usman, Leon Edwards i Michael Chiesa. Za to w tej kategorii półśredniej Dos Anjos wygrywał przez poddanie duszeniem trójkątnym rękoma z Neilem Magnym i Kevinem Lee. Pokonał też przez decyzję Robiego Lawlera. Wrócił jednak do kategorii lekkiej i teraz po dwóch wygranych przez decyzję z Paulem Felderem i Renato Moicano jest wysoko w rankingu i będzie bronił tej pozycji przeciwko będącemu na fali 5 zwycięstw Rafaelowi Fizievowi. Urodzony i reprezentujący Kirgistan Azer
Ma na koncie 6 występów w UFC, W debiucie przegrał przez nokaut po obrotowym kopnięciu i ciosach z Magomedem Mustafaewem, ale kolejne walki, jak mówiłem wcześniej, wygrywał. Przez decyzję z Alexem White'em, Markiem Diakiese znokautował Renato Moicano w pierwszej rundzie lewym sierpowym. Wygrał przez decyzję z Bobbym Greenem. No i w ostatniej walce znokautował obrotowym kopnięciem okrężnym Brada Riddella.
Fiziev jest przede wszystkim kickbokserem, świetnym uderzaczem. Ma bardzo dobrą defensywę w tej płaszczyźnie stójkowej, trudno go trafić. W pięciorundowym pojedynku jego słabszą stroną może być kondycja. W walce z Bobbym Greenem świetnie prezentował się w pierwszych dwóch rundach, gdzie punktował Amerykanina, ale w trzeciej zwolnił i miał kłopoty. Rafaela dos Anjosa nie będzie łatwo znokautować. Brazylijczyk w swojej długiej karierze przegrywał w ten sposób tylko dwukrotnie z Jeremym Stephensem i Eddiem Alvarezem. Spodziewam się, że Dos Anjos w tej stójce będzie miał duże kłopoty trafić Fizieva, ale nie jest bez szans. Na pewno też przetestuje obronę przed obaleniami rywala. Jeżeli uda mu się obalić Fizieva, no to w parterze też powinien mieć zdecydowaną przewagę. Właściwie Fiziev nie jest jeszcze w ogóle przetestowany w parterze. W UFC walczył z zawodnikami stójkowymi. Wybronił kilka obaleń, ale jeszcze nie miał takiego rywala, który tylko i wyłącznie dążyłby do przeniesienia walki do parteru. Myślę, że taki rutyniarz jak Rafael Dos Anjos nie da się ustawić pod jakieś dewastujące kopnięcie. Spodziewam się po nim dużej presji, klinczu pod siatką, takiej próby zamęczenia rywala. Myślę, że kondycyjnie to właśnie starszy Brazylijczyk powinien to starcie wytrzymać lepiej. Ma więcej doświadczenia też w toczeniu walk na pełnym dystansie i w 5 rundach. Myślę, że może być to istotne i postawię tutaj na wygraną Rafaela dos Anjosa przez decyzję sędziowską. To by było na tyle. Gala UFC Fight Night Dos Anjos vs Fiziev w nocy z soboty na niedzielę z 9 na 10 lipca. Właściwie w niedzielę od północy. Karta wstępna na Fight Passie, karta główna mniej więcej od godziny 3 w kanałach sportowych Polsatu. Zapraszam do oglądania, kibicowania. Napiszcie w komentarzu, jakie macie typy, jak podobają Wam się moje, co sądzicie o gali. Jeżeli wideo Wam się podobało, no to polubcie je, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Ja się już żegnam, do usłyszenia.